Witam wszystkich, z tej strony KayWolf z kanału Północne Granie. W dzisiejszej wideorecenzji przyjrzymy się bliżej postapokaliptycznej grze 60 sekund z polskiego studia Robot Gentleman, która stanowi połączenie zręcznościówki z symulatorem przetrwania. Kierujemy w niej losami typowej czteroosobowej amerykańskiej rodziny, w skład której wchodzi Ted, Dolores, Timmy i Mary Jane. W chwili ogłoszenia alarmu bombowego i po ich ukryciu się w schronie atomowym. Gra nie posiada ścisłej fabuły, jedynie wątki tematyczne, które generowane są losowo w trakcie kolejnych dni spędzonych pod ziemią. Rozgrywka polega najpierw na zbieraniu przedmiotów z domu w ciągu tytułowych 60 sekund, a potem na przetrwaniu nieokreślonej liczby dni w schronie. Gra podzielona jest na cztery tryby: szkolenie, apokalipsa, zbieranie i przetrwanie. Jednak tak naprawdę 60 sekund oferuje tylko jeden tryb, który w ostatnich dwóch przypadkach został zwyczajnie podzielony. Trochę rozczarowuje to, że twórcy nie postarali się o zróżnicowanie. Brak na przykład w trybie zbierania jakiegoś ekranu statystyk, czy wyniku twojej próby. Tutaj po zakończeniu gra na chwilę przechodzi do ekranu z trybu przetrwania, a potem pokazuje ekran zwycięstwa, który za każdym razem jest identyczny i wraca do głównego menu. Po rozpoczęciu apokalipsy zaczynamy od zbierania i w zależności od poziomu trudności mamy albo parę sekund na rozejrzenie się lub od razu musimy łapać za przedmioty. Domek i rozkład obiektów są generowane losowo, więc nie możemy polegać na naszej pamięci. Na szczęście obramowania przedmiotów, które możemy zgromadzić, są widoczne przez ściany, dając nam jakieś rozeznanie. Ograniczona ilość miejsca w dłoniach zmusza do jak najszybszego upuszczenia przedmiotów do schronu i biegu po kolejne. Niestety nie jest oczywiste, ile miejsca coś zajmie. Początkowo trzeba polegać na metodzie prób i błędów, bo przedmioty, które wydają się być jednakowych rozmiarów w grze, mogą zajmować inną ilość slotów. Można się co prawda nauczyć tych wartości na pamięć, ale tryb cierpi z powodu bardzo topornego sterowania, które zniechęca do ponownych prób. Postać porusza się jakby po lodzie, a dodatkowo irytuje to, że kiedy uderzymy w jakiś przedmiot, czy to lampę, czy krzesło, nie tylko na chwilę wybija to z rytmu, z racji tego, że meble są obiektami fizycznymi, mogą upaść i tarasować nam potem drogę. Kolejnym problemem jest niejasny hitbox, który często uniemożliwia szybkie podniesienie obiektu, bo albo postać nie patrzy dokładnie na niego, albo stoi za daleko. Ponadto na wyższych poziomach trudności upuszczone do schronu przedmioty mogą ulec uszkodzeniu, co powoduje utrudnienia na kolejnym etapie. Tryb zbierania prezentuje kreskówkową grafikę 3D, której design pozostaje kwestią gustu. Brak tutaj zróżnicowania, zawsze zbiera się dokładnie takie same przedmioty, domek pomimo innego układu pokoi niczym się nie zmienia i nawet członkowie rodziny zawsze wykonują te same czynności i tylko znajdują się w innych pokojach.
Zaskakuje brak muzyki w pierwszych kilku sekundach przed właściwym odliczaniem. Towarzyszą nam jedynie dźwięki otoczenia, natomiast muzyka pojawia się w momencie zawycia syren. Może nie jest to wada, ale mogłaby jakaś spokojniejsza muzyka grać w tych początkowych sekundach, bo cisza przerwana nagłym rykiem syren nie była zbyt miłym doświadczeniem. W schronie naszym głównym zadaniem jest racjonowanie prowiantu i wody oraz podejmowanie różnych decyzji w losowych sytuacjach. Te mogą albo wymagać posiadania jakiegoś przedmiotu do ich wykonania, albo jedynie potwierdzenia, czy coś wykonać, czy też nie. Oprócz tego podejmujemy decyzję, czy wysłać kogoś na ekspedycję i jaki przydzielić tej osobie ekwipunek. Początkowo zaskakuje mnogość sytuacji, z którymi musimy się borykać. Co jakiś czas następują wydarzenia, które spowodują otrzymanie dodatkowych przedmiotów, informacji o nadchodzącej pomocy, czy nawiązaniu kontaktu z innymi ocalałymi i możliwość robienia wymiany. Niektóre z nich stanowią zagrożenia, a te mogą przyczynić się do utraty zapasów, wyposażenia lub nadszarpnięcia zdrowia naszych podopiecznych. Zakres naszych możliwości jest wyznaczony przez posiadane przedmioty i może się okazać, że będziemy mieli ograniczone możliwości, bo jeśli czegoś nie ma, to nie wykonamy zadania. Gra w tym trybie prezentuje dwuwymiarową, komiksową grafikę, częściowo animowaną, której styl wygląda o wiele lepiej niż grafika trójwymiarowa z poprzedniego etapu. Widać też dbałość o szczegóły, ponieważ schron z biegiem czasu i wydarzeniami zmienia się. Muzyka natomiast stanowi pojedynczy, zapętlony kawałek, którego po pewnym czasie można mieć zwyczajnie dość. Wszystkie czynności wykonujemy poprzez notatnik, który wydaje się być bogaty w opisy wydarzeń i wątków, a czasami pojawiają się rysunki, które trochę urozmaicają jego formę. W notatniku najbardziej widoczny jest też specyficzny humor twórców. Opisywane wydarzenia ujęte są w krzywym zwierciadle i czasami odnoszą się do innych mediów, jak na przykład do gry, która kłamała o torcie. Po pewnym czasie niestety wpisy zaczynają się nagminnie powtarzać i nie czyta się ich z takim zainteresowaniem, tylko szybko przeklikuje, aby przejść do kolejnego dnia. Wydają się być one czasami kompletnie losowe, jak na przykład w drugim dniu wszyscy skakali sobie do oczu, co było dziwne, bo przecież dopiero zaczęliśmy. Również po pewnym czasie staje się ewidentne, jak bardzo ograniczony jest nasz wpływ na wydarzenia. Zwyczajnie nie mamy wyboru w pewnych kwestiach. Jeśli postać czuje się przygnębiona, nie ma możliwości jej aktywnie pomóc, chyba że gra podsunie wydarzenie mające na celu podać tej postaci książkę do poczytania dla polepszenia humoru. Ale jeśli tej książki nie posiadamy, to znów nie można nic zrobić. Nie ma też możliwości wpłynięcia na zmęczenie czy strudzenie postaci, bo nie można kazać im iść spać czy odpocząć. Te dolegliwości mijają co prawda same z siebie po jakimś czasie, jeśli będziemy dawać podopiecznym dużo wody i jedzenia, a wpływają w sumie jedynie na to, że jakaś postać nie może iść na ekspedycję.
Wiele rzeczy pozostaje niejasnych. Jeśli nasz podopieczny jest chory, to nie ma pewności, czy to choroba, z której wydobrzeje po otrzymaniu większej ilości pokarmu i wody, czy coś, co go w krótkim czasie zabije. Choroby są co prawda różne, od uszkodzeń ciała poprzez jakieś popromienne przypadłości czy zatrucia, ale wszystkie zdają się mieć ostatecznie ten sam wpływ na postaci i wszystkie można wyleczyć, jeśli się ma apteczkę, której niestety prawie zawsze brakuje. Ekspedycja to kolejny element, który wydaje się być kompletnie losowy. Nie ma znaczenia, jakie przedmioty przekażemy podopiecznemu w ekwipunku, ponieważ to, co przyniesie, było zawsze przypadkowe. Nawet wtedy, gdy przekażemy im coś bezużytecznego jak karty do gry, jeśli postać wróci, to przyniesie przynajmniej prowiant. Ostatecznie nie opłaca się przekazywać przedmiotów kluczowych dla rozgrywki, takiej jak siekiera czy latarka, bo istnieje duża szansa na wydarzenie wymagające tych właśnie przedmiotów. Ponadto postać może z wyprawy nie wrócić, co skutkuje utratą całego przekazanego ekwipunku lub też go zgubić czy uszkodzić, wtedy również stają się te przedmioty bezużyteczne. Największym minusem 60 sekund jest tutaj brak czegokolwiek, co sprawiłoby, że zaczęłoby nam zależeć na podopiecznych, czy żebyśmy chociażby czuli do nich sympatię. W notatniku pojawiają się wpisy, jak to jest im ciężko, jak tęsknią za dawnym życiem, ale są to tylko opisy. Podczas gry postaci nie wchodzą ze sobą nawzajem w żadną interakcję, a to, co się dzieje wokół, nie wpływa na ich reakcję. Kiedy Dolores zmarła i jej trup siedział zaraz obok pozostałych, ich wygląd czy opisy w dzienniku wcale się nie zmieniły. Nie było żadnych konsekwencji tego, że umarła. Można by podmienić te postaci pod kogokolwiek innego i gra zupełnie by się nie zmieniła. W sumie to nawet lepiej by było, gdyby twórcy umożliwili stworzenie własnej czteroosobowej rodziny, bo wówczas przynajmniej trochę by nam na nich zależało. Podsumowując, 60 sekund to początkowo ciekawy symulator przetrwania, który niestety na dłuższą metę ma niewiele do zaoferowania i nie ma nic, co utrzymywałoby naszą ciekawość i sprawiało, byśmy chcieli wracać po więcej. Ja po jakimś czasie czułem się wypranym z jakichkolwiek uczuć i do wszystkiego podchodziłem mechanicznie, a nawet ciekawe wpisy w dzienniku szybko przeklikiwałem, aby przejść dalej. Wydaje mi się, że produkcja Robot Gentleman lepiej sprawdzałaby się jako gra mobilna na smartfonach i tabletach i w sumie jest planowane wypuszczenie 60 sekund właśnie na tych platformach. Ja po kilku godzinach miałem dość i raczej nieprędko do tej gry wrócę.